Panie Michale! Koń mi ustaje!
Dotyka cię problem ustającego konia? Musisz go wymienić na takiego elektrycznego. Acer Predator ES Storm! Elektryczna hulajnoga Acera ma silnik o mocy 500 W i oferuje bardzo dynamiczne przyspieszenie. Szczególnie w trybie sport potrafi zaskoczyć i zdecydowanie jest to sprzęt dla nieco bardziej zaawansowanych użytkowników. Zmiany profili dokonujemy w trakcie jazdy przyciskiem na kierownicy, a na dokładne zarządzanie funkcjami hulajnogi pozwala aplikacja mobilna Acer e-Mobility. To w niej sprawdzimy wskaźnik naładowania baterii, przejechany dystans i dystans, który możemy jeszcze przejechać. Aplikacja pozwala na śledzenie hulajnogi oraz zablokowanie jej, co jest skuteczną ochroną na wypadek kradzieży. Prędkość maksymalna to zgodnie z obowiązującymi przepisami 20 km na godzinę, ale jadąc z górki hulajnoga nie będzie sztucznie wyhamowywać do tej prędkości, co jest ogromną zaletą tego modelu. Hamujemy samodzielnie i do tego służą dwa hamulce, tarczowy z przodu oraz elektroniczny z EABS zapobiegający blokowaniu się koła z tyłu i w razie potrzeby są w stanie zatrzymać hulajnogę na bardzo krótkim dystansie. Na wyposażeniu znajdziemy dwa szeroko umieszczone kierunkowskazy, dzięki czemu nie zasłaniamy ich w trakcie jazdy i możemy wyraźnie sygnalizować nasze manewry. Zestaw świateł uzupełnia biały LED z przodu oraz czerwony z tyłu, który działa też jako światło stopu. Maksymalne obciążenie to 120 kg, a maksymalny zasięg to 60 km i jest to jak najbardziej możliwe. Nawet przy masie kierowcy przekraczającej 90 kg można przy wykorzystaniu dynamicznych trybów jazdy przejechać około 45-50 km. Akumulator ładuje się do pełna w czasie około 6 godzin. Cała konstrukcja została wykonana z aluminium i jest wodoodporna zgodnie z normą IPX5, więc o jazdę w deszczu nie musicie się martwić. O komfort podróżowania dba przedni amortyzator, dzięki czemu jazda po miejskich nierównościach czy polbruku nie powoduje drżenia rąk po zakończonej podróży, jak czasem bywa w przypadku twardych hulajnóg miejskich. Nawet jeśli przysłowiowo zwiną Wam asfalt z drogi, to przy zachowaniu rozsądnej prędkości możemy spokojnie jechać dalej. Panie, ale to wszystko ile kosztować musi? A nie, właśnie bardzo przyzwoicie. 2599. Więcej informacji znajdziecie na karcie produktów w sklepie Media Expert, gdzie hulajnoga jest dostępna. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o propozycji od Acera.